Pracując z ludźmi od lat, napotykam na bardzo, bardzo częste zjawisko, a mianowicie trauma z dzieciństwa. Czasami myślimy, że jeśli coś było dawno temu w dzieciństwie, a teraz jesteśmy już dorośli, to nie ma to na nas wpływu. Jednak nie ma nic bardziej błędnego, ponieważ to, czym nasiąkamy w dzieciństwie, przyjmując różnego rodzaju doświadczenia, czy wiedzę, czy schematy od rodziny, od kultury, czy środowiska, w którym się wychowujemy, to wszystko staje się podwaliną tego, kim jesteśmy i informacją taką wewnętrzną, z której potem czerpiemy w dorosłym życiu. Z tego wynika, jak, jaką mamy relację ze światem, jaką mamy relację z ludźmi, jak interpretujemy pewne rzeczy. Jeśli w dzieciństwie miała miejsce trauma, jeśli był dysfunkcyjny dom, w którym nie było poczucia bezpieczeństwa, ma to bardzo duży wpływ, czy może mieć bardzo duży wpływ na późniejsze życie. Kiedy spotykam się z ludźmi już dorosłymi, którzy osiągnęli już kariery, mają rodziny i tak naprawdę dobrze sobie radzą, okazuje się, że na emocjonalnym poziomie nie zawsze jest dobrze. I rozmawiając z takimi osobami, powiedziałabym, że siedem osób na dziesięć ktoś miał ciężkie dzieciństwo. Niestety w kulturze polskiej cały czas jeszcze pokutuje problem alkoholizmu i jeśli w domu rodzinnym jest ten problem, dziecko wychowuje się w braku poczucia bezpieczeństwa. Po latach, kiedy ludzie są już dorośli, ale wspominają swoje dzieciństwo, często pojawia się smutek. Smutek, że takie było dzieciństwo, że nie było ono beztroskie, że w domu nie było miłości, tak jakby dzieci oczekiwały, Musiły, musiały się zawsze bać tego, co będzie, kolejnej awantury. Jest to bardzo duże obciążenie emocjonalne dla rozwijającego się dziecka i to wszystko gdzieś potrafi tam siedzieć, siedzieć i odzywać się nawet po latach. Smutek jest taką emocją, która pojawia się jako pierwsza. Smutek i żal, kiedy człowiek myśli wstecz o swoim dzieciństwie, po prostu robi mu się smutno, że tak było. Dlatego chciałabym teraz tą rundkę przeznaczyć właśnie na smutek z dzieciństwa. Jeśli ktoś miał jakieś trudne sytuacje w dzieciństwie, nie mówię tylko o jakimś jednym wydarzeniu, ale w ogóle o, o atmosferze, w jakiej się człowiek wychowywał i nie było tam za wesoło, prawdopodobnie pojawi się smutek.
Zrobienie tej, tej rundki, wykonanie tego ćwiczenia nie spowoduje, że wszystko, co stało się w tym dzieciństwie, nagle zostanie wykasowane z, z pamięci emocjonalnej. Nie, jeśli tam były lęki, brak poczucia bezpieczeństwa i to jest gdzieś tam ciągle zapisane, to trzeba będzie na to zrobić osobne ćwiczenia, najlepiej techniką filmu. Natomiast ten smutek, który rozwija się potem w takiej retrospekcji, kiedy człowiek myśli o swoim dzieciństwie, to jest jakby osobna rzecz i od tego, od tego można zacząć. Także jeśli jesteś osobą, która ma takie trudne wspomnienia z dzieciństwa i na samą myśl o tym robi się smutno, robi się żal tego małego dziecka, które musiało przez to przechodzić, skontaktuj się na chwilkę, przez chwilkę z tym, z tym uczuciem i opukując sobie punkt gamma, pomyśl o tym, poczuj. I jeśli już jesteś w kontakcie z tym smutkiem i żalem, to zacznij opukiwać punkt karate i powtarzaj. Mimo że mam ten ogromny smutek, kiedy myślę o swoim dzieciństwie, to było tak trudne. Żal mi tego małego dziecka, które musiało to wszystko przeżywać. To teraz akceptuję siebie i to, kim jestem. Mimo że czuję ten ogromny smutek i żal, że to wszystko mnie spotkało w dzieciństwie. Nie zasłużyłem sobie na to. Chciałem mieć normalny dom, gdzie byłoby szczęście i miłość, a tymczasem nie było mi to dane. To teraz akceptuję siebie i to, co czuję. Mimo że czuję ten ogromny smutek. Tak mi przykro, że mnie to spotkało. To jest tak niesprawiedliwe. Żadne dziecko nie zasługuje na takie dzieciństwo, na te wszystkie stresy, lęki, troski, martwienie się. To teraz akceptuję siebie całkowicie i głęboko. I brew, i powtarzaj, ten ogromny smutek. Bok oka jest mi tak ciężko, kiedy o tym myślę. Pod okiem to jest takie niesprawiedliwe. Pod nosem przecież chciałem być tylko szczęśliwym dzieckiem.
Broda, czemu nie mogło być normalnie w tym domu? Obojczyk, jest mi tak smutno. Pod pachą, że spotkały mnie te wszystkie rzeczy. Głowa, pamiętam te stresy i lęki. Brew, i tak żal mi tego małego dziecka. Bok oka, kiedy teraz o nim myślę. Pod okiem, każde dziecko chce mieć beztroskie, szczęśliwe dzieciństwo. Pod nosem i oczekuje tego i należy mu się to. Broda, ale w moim domu niestety tego nie było. Obojczyk, ten ogromny smutek i żal. Pod pachą, nie zasłużyłem sobie na to. Głowa. I pomimo, że mam pełne prawo do tego, brew, żeby mieć ten smutek i żal, bok oka, to mam jeszcze większe prawo, pod okiem, aby mieć szczęśliwe życie. Pod nosem mam prawo do spokoju. Broda, niezależnie od tego, co mnie kiedyś spotkało. Obojczyk, wybieram teraz spokój. Pod pachą, to nie moja wina, że tak było. Głowa, i udało mi się dojść aż tutaj. Brew, uwalniam ten smutek i żal. Bok oka, i chcę powiedzieć temu małemu dziecku, pod okiem, że jest najwspanialszy na świecie. Pod nosem, że już nie musi się smucić. Broda, chcę go wziąć za rękę. Obojczyk i pokazać, jak teraz jest fajnie. Pod pachą, już nie trzeba się bać ani przejmować. Głowa, bo tu i teraz jest już spokojnie. Brew, uwalniam ten smutek. Bok oka, należy mi się szczęście w życiu. Pod okiem, szczególnie po tym wszystkim, co przeszedłem. Pod nosem, tak jak zmęczonej osobie należy się odpoczynek. Broda, mnie należy się spokój i radość. Obojczyk, uwalniam się od bycia ofiarą mojego dzieciństwa. Pod pachą akceptuję, że jestem wspaniałym człowiekiem. Głowa, niezależnie od tego, co mnie spotkało.
Brew. Otwieram się na to, bok oka, że reszta mojego życia pod okiem może być wolna od tego smutku i żalu. Pod nosem chcę zaprowadzić to dziecko, broda, do takiego domu, w którym jest miłość i szczęście, obojczyk, i pokazać, jak to jest. Pod pachą uwalniam to małe dziecko, które przeszło przez to wszystko. Głowa od tych wszystkich trosk, smutków, żalu. Brew. Wybieram spokój i relaks w całym ciele. Bok oka uwalniam resztki tego smutku. Pod okiem zasługuję na dobre i szczęśliwe życie. Pod nosem, niezależnie od tego, co było kiedyś. Broda. Zrobiłem najlepiej, jak umiałem. Obojczyk. I teraz otwieram się na nowe. Pod pachą wolny od tego smutku. Głowa. Otwieram się na wspaniałą resztę mojego życia. I weź głęboki oddech.